Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym odcinku serii GTA Sin City. Moi drodzy, wbiliście 500 łapek, bardzo mnie to cieszy. No i lecimy z serią właśnie z tej gry. Zobaczcie, w jakim miejscu się znajduje. Tak jest, znana wszystkim miejscówka z Mister Xa, czyli chata CJ'a w El Coronie. Musiałem kupić sobie dom, żeby właśnie móc cokolwiek później zrobić, żeby, wiecie, zapisać grę i tak dalej, i tak dalej. Także cóż, moi mili, myślę, że nie ma co zbędnie przedłużać, lecimy do kolejnej misji. Dobra, dolatujemy na miejsce naszych kości do gry i tutaj będziemy mieli następną misję, także zobaczmy, o co tym razem będzie chodzić. Ludzie, nie uciekajcie. O, siema Mieciu, co ty tutaj robisz? Nieważne, wchodzimy. Droga do zatracenia.
Welcome back, Mr. Johnson. Do you want to play golf?
No, thank you.
Let's talk about business. A triad leader, Red Gecko Tong, is really starting to threaten our interests. Last night, Ron Fallis people killed one of my couples and took his documents about my casinos. Motherfucker with his folks barricaded themselves in Pilgrim. Go there and kill Ron Fally and recover the documents.
Dobra, czyli musimy jechać do kryjówki Ranfalif Pilgrim. No dobrze, w takim razie zróbmy to, jedźmy tam. Przepraszam, proszę mi wybaczyć. Gdzie to jest? Nie mam bladego pojęcia, także jedźmy. No i słuchajcie, pisaliście mi w komentarzach, że gra ta nie jest długa, że będzie to dość krótka seria. Okej, zdaję sobie z tego sprawę, ale cieszę się, że będziemy mogli sobie to ograć na nagraniu, w sensie zrobić z tego po prostu serię. Także cóż, no jedźmy.
You hit me.
Ja muszę zobaczyć na mapie, gdzie to jest. O kurde, jednak kawałek drogi. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, zabij członków Griko Tong. To jest nasz cel i sporo ich jest w sumie. O cholera. No powiem wam, że tego się nie spodziewałem i nawet nie wiem, czy ja jestem gotowy na to. Okej, stąd ich nie zestrzelimy. Więc musimy gdzieś się przedostać. W sumie też musimy to zrobić tak, żeby mnie nie zauważyli. Czy stąd będzie dobrze? Wydaje mi się, że całkiem, całkiem okej.
Yeah, it's a gun.
Jest, stąd ich nie przestrzelę. Oj, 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 dobra. Trzeba wymyślić coś innego w takim razie.
Okej, jeden leży. Dobra, kolejny też. No i teraz już muszę się dostać na ich teren. Oczywiście wszystko ostrożnie i tak dalej. Skąd? Jest jakiś snajper. Tam jest chyba on, tak? Kurczę, powiem wam, że ciężko się strzela i tak dalej. O! Czy mogę tam to wybuchnąć? Mogę, pięknie o to chodziło. Ale czekajcie, bo oni tutaj strzelają naprawdę z każdej ze stron. I naprawdę muszę mieć oczy dookoła głowy. Jeżeli chcę przeżyć w ogóle. Szkoda, że nie mam żadnej snajperki, bo... No skąd ty strzelasz, baranie? Gdzie on jest? Pokażcie mi go w tej chwili. Ziomek, gdzie się kryjesz? O, jest kamizela, może jeszcze zdążę ją tutaj szybko... Okej, ogarnąłem. No i lecimy w takim razie z kolejnymi ziomeczkami. Okej, pięknie. Po prostu muszę wybuchać te beczki, tak będzie najprościej, żeby się ich pozbyć. Okej, kolejny, kolejny i następny, świetnie. Mamy tutaj jeszcze jednego nad sobą, czyli to jest ten snajper, tylko gdzie on jest, o to chodzi. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Jest źle, bardzo źle. Dobra, tam mamy jeszcze dwóch. O, właśnie, mogłem tak to zrobić. I tu jeszcze jeden. Świetnie. Został jeszcze jeden, czyli ten nasz snajper. Tylko pytanie, gdzie on jest? I trochę boję się gdziekolwiek wyjść, bo mam naprawdę niewiele HP. Tam widzę serduszko. Czy zdążę dobiec? Lećmy. Może zdążę. Robię, słuchajcie, takie super... Chciałem powiedzieć super uniki. Dobra, widziałem, gdzie on jest. Ech, jedziemy jeszcze raz. Okej, słuchajcie, został mi jeszcze ten jeden ziomek na górze. Zgarniam szybko kamizelę, no i strącamy go stąd. Mam nadzieję. Pięknie, udało się. Co teraz? Zabij Ranfali. Okej, Ranfali, gdzie ty jesteś? Tutaj. Pięknie, podnieś dokumenty. Szybko zgarniamy. Okej, o to chodziło.
Carl, get in!
Oh, shit, co tu się wydarzyło? Dobra, weź broń i załatw tych... Dobra, aha, bo ja nie kieruję autem. I robimy, słuchajcie, prawdziwego drive-by'a. Jak na serię GTA przystało. Tak jest, o to właśnie chodzi, tak ma być. Nasz samochód jest w miarę dobrym stanie, jeszcze. Ale nie wiem, czy długo tak pociągnie. Cyk, wybuchamy wszystko wszędzie. O to chodzi. Pięknie, ta jest. Tam z tyłu tylko gość się zagubił ewidentnie. Ale są już z każdej strony. Więc trzeba, słuchajcie, mieć oczy dookoła głowy tak naprawdę.
I na nich wszystkich uważać. No gościu, no zobacz, strzelam w ciebie, a ty jeszcze żyjesz.
There are more and more of them.
No właśnie, jest ich coraz więcej. Co my mamy teraz zrobić, ziom? Weź tam uciekaj jakoś czy coś. Może nam się uda. Okej, teraz jeszcze przód. Dobra, gonią nas cały czas z tyłu. Aczkolwiek miejmy nadzieję.
That's probably all of them.
Tak jest, że to chyba wszyscy. Chyba, więc jeszcze nic nie jest pewnego.
Fuck you shoot nice. Come to me sometimes. I have work for you. See you later, Carl.
No siema, siema. Pięknie, 12 tysięcy. I tym samym skończyliśmy misję w tych kościach do gry. I teraz mamy, słuchajcie, jak widzicie, misję w takiej kotwicy jakby i w tym naszym tutaj, w tej naszej koniczynce czterolistnej. I ta koniczynka to oczywiście ten ziomeczek, który nas przed chwilą zabrał, więc może wybierzmy się do tej kotwicy, która nam się pojawiła po prostu wcześniej i zobaczmy, co będziemy mieli tam. Także chciałem powiedzieć, że widzimy się za chwilę, ale wydaje mi się, że to jest gdzieś w okolicy, albo nawet na lotnisku, chociaż chyba nie, więc <laughs> widzimy się na miejscu. No dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. No i niestety <laughs> musiałem kawał drogi przejść jeszcze, ale jesteśmy i zobaczmy, co teraz. Bayside Marina. Okej, brzmi intrygująco.
The cartel members are in shape. Fernando Concordia, brother of the Juan, took the control on Bayside. We can take their empire and become Coca Kings on the West Coast. We will attack from sky, destroying Colombian boats and killing their members by a surprise.
Wow, czyli teraz, słuchajcie, jesteśmy po prostu bogami kokainy i tak <laughs> dalej. Dobrze, zniszcz łodzie Kolumbijczyków. To jest właśnie nasz cel. Czy to są tamte łodzie? Nie mam bladego pojęcia. Więc oczywiście muszę znowu wyciszyć ścieżkę audio, bo wiadomo. Także wybaczcie mi, ale oczywiście podłożę family friendly muzyczkę i będzie super. Także cóż, moi drodzy, generalnie cała gra wygląda naprawdę nieźle, podoba mi się, fajnie się w to gra. Zabij członków kartelu, gdzie oni są? Tutaj, o matko jedyna, a czy ja ich stamtąd, znaczy stąd ściągnę? Nie mam pojęcia, dobra, spróbujmy jakoś to zrobić. Okej, tutaj jeszcze i tutaj. Tu pięknie. Tutaj następny. I mamy jeszcze dwóch. Cyk. I cyk, pięknie, o to właśnie chodziło. I lecimy dalej w takim razie. No siemaneczko, no siemaneczko, nie spodziewaliście się tutaj takiego nalotu, co? Bardzo dobrze, nikt nie spodziewa się Carla Johnsona. Tak jest. Świetnie, o to chodzi. Jak ja... Gdzie ja w ogóle... Halo, gdzie ja jestem? O co chodzi? Dobra, nieważne. Chyba się udało. Dobra. I co teraz? Zabij Kolumbijczyków. Nie ma problemu. Cyk i cyk. To było łatwe. Rozbij kryjówkę kartelu. Ło cholera. No powiem wam, że tutaj narkosik mocno. Narkosik mocno. Dobra, panowie, robimy tak. Ja tutaj zgarniam amunicję i w ogóle. Pan policjant porządku pilnuje, więc nic tam nie zrobi. Ale już... O Jezu. A tego to się nie spodziewałem. Na szczęście mam minigana, więc jest luz. Panowie, musicie mi pomóc. Nie to, że ja będę za was odwalał całą robotę, bo ja jestem, wiecie, agent Carl Johnson i tak dalej, i tak dalej. Więc za mną, kamraci, i może nam się coś uda tutaj zrobić. I odbiję ten kartel i w ogóle będziemy zajebiści i koka jest nasza. Więc no, do dzieła, panowie. Raz, dwa, trzy. Na co wy czekacie? Po co wam te bronie? Proszę strzelać w tym momencie. W ogóle coś się stało chyba z dźwiękiem, bo tak coś źle słychać i w ogóle. Ale dobra, nieważne. Jedziemy dalej. Rozwalamy ten kartel narkotykowy. Świetnie. O to właśnie chodzi. Tak jest. Wow. Nieźle się tutaj urządziliście, ziomeczki. Ale wasz koniec nastał. Przyszedł agent Johnson, który rozwala ten wasz kartelik po prostu w trybie natychmiastowym. Jeszcze jeden ziomek. Idź do domu bossa. Dobrze, boss, gdzie jesteś? Moment, muszę zmienić broń. I boss siedzi w tym domu. Okej. Wchodzimy. Mamy oczywiście pomocników. Fernando Concordia. Muszę cię zabić, ziomek. Wow, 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 chwila. Kurde, powiem wam, że to jest naprawdę ciężko. I muszę uważać. Czy to był on? <laughs> Okej, to był on. Posiadłość zdobyta. Wow, świetnie, mam... Boże, co to w ogóle są za dźwięki jakieś? Misja wykonana 50 tysięcy dolarów. Świetnie, o to właśnie chodzi. Dobra, zapisujemy na szybko grę. Tak, żeby być, słuchajcie, ze wszystkim na bieżąco. No i cóż, zróbmy sobie może jeszcze jedną misję, tylko nie mam pojęcia, o co chodzi z tym dźwiękiem, także widzimy się za krótką chwilę. Dobra, dźwięk naprawiony, wchodzimy do kolejnej misji i będzie to ostatnia misja w tym odcinku, Latarnia Morska.
Hello?
Hey boss, there goes big shipment for us from San Fierro. It seems that Colombian switched off the lighthouse. Try to switch it on before boat crashes itself.
Dobra, mamy tylko 5 minut, żeby włączyć światło latarni morskiej, bo Kolumbijczycy sobie postanowili zakpić ze mnie i coś tam. Dobra, nieważne. Lecimy w takim razie do latarni morskiej i powiem wam, że naprawdę strasznie kuleje ten dubbing. Jest po prostu w słabej jakości i tyle. Aczkolwiek jest git, da się wszystko zrozumieć. Dobra. Siema, łajzy. Przyszedł król. Król Johnson. Nawet nie ważcie się nic robić, bo i tak nie macie żadnych szans ze mną, z agentem Johnsonem. Dobra, muszę uważać, bo nie mam już tego. Nie mam już kamizeli kuloodpornej. Gdzie on jest? Tutaj. Kurde, oni strzelają do mnie z każdej ze stron i boję się, że za chwilę to się może źle dla mnie skończyć po prostu. No, dokładnie. Świetnie, asasyn, jesteś zajebisty w tą grę. Dobra, lecimy jeszcze raz i tym razem mam nadzieję, że wszystko się uda. Więc jazda, jazda. W sumie to lecimy, lecimy. Lecimy, nie śpimy oczywiście. Bagietson. Zawsze i wszędzie. Dobra, wychodzimy. No i słuchajcie, mamy minigana, nie zawahamy się go użyć ani troszeczkę. I mam nadzieję, że teraz mi się uda i będzie wszystko ok. Także wchodzimy do środka. Oczywiście już tutaj broń przygotowana. Okej. Czekajcie, czy ja stąd będę mógł kogoś strącić? No tak nie bardzo. Więc po prostu lećmy na górę. I rozwalajmy każdego, kto stanie nam na drodze. Prosta sprawa. A mam nadzieję, że mi się uda. Więc jedziemy, jedziemy. Lecimy, nie śpimy. Okej, okej. Tutaj kolejny. Boże, gdzie wy jesteście? I czemu nie mogę do was strzelać? To jest najgorsze uczucie na świecie po prostu. Dobra, tutaj to już mogą być nasi Kolumbijczycy. Albo i nie. Czyżby mi się udało? Czyżbym zapalił to światło? Zniszcz łodzie Kolumbijczyków. O cholera. To jeszcze nie koniec w takim razie. Na szczęście mam tego minigana, więc powinno szybko pójść. Gdzie jest ostatnia? Tutaj jest.
No i o to chodzi, tak to się robi. Kapitał zdobyty, wow, słuchajcie, naprawdę świetnie to wszystko wygląda. Ta nieruchomość będzie teraz generowała dochód maksymalnie 20 koła i tak dalej, i tak dalej. I misja wykonana. Kurde, zobaczcie, to jest właśnie człowiek sukcesu, to jest Carl Johnson. No i została nam jeszcze koniczynka, ale koniczynkę zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Tymczasem serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!